Cześć! Tu Thehanajulkalps i dzisiaj mam trzy nowe pet shopy ekstra. Jak coś, informacje. Rozdałam to, bo już to drugi raz nagrywam. I tak, co tam jeszcze? Trzeci raz, bo tata, bo tata mi przeszkodził. Za drugim <laughs> razem, dobra. E, co do pet shopa. Moja siostra miała dostać dwa małe pet shopy, ale niestety nie dostała, bo ja ją przekupiłam dodatkami. Dałam jej, wzięła wszystkie dodatki, a ja wzięłam tego za nią pet shopa. Teraz ma jednego M trzy, jest. Dobra, otwierajmy, bo znowu zabraknie mi miejsca. Jak mówiłam, to otworzyłam. I otworzyłam to też z takiego plastiku, ale drugiego pet shopa nie. Nie zdążyłam. Pierwszym. To, e, o Boże, to ten cudowny baset. Wiecie, że w zakątku zwierzątek pisało, że to beagle? Boże, kochane, to... Ech. Ale to jest, jak coś, to jest Emily. O, o Boże, i ona... Gra, moja Emily grała w y, Aishę w filmie Życie po piętnastce. Y, y, Mai G dwa tysiące jeden? Mi się tak zdaje? Dobra. I drugi to było moje marzenie. To ten pet shop, którego miałam. I następny pet shop to ten miał, który miał być mojej siostry. <laughs> A jest mój. Jestem pewna. Dobra. To jest, o Boże, to Alexis z Pogromcy Killerów. Um, to L P S, ale u mnie będzie nazywać się Alexi, bo nie, nie, o, nie, nie przepadam za ściąganiem imion. Dlatego Alexi bez S. To jeżeli poprosicie mnie, żebym pokazała to, tak jak się robi takie koperty, to chętnie to zrobię. No i następnie, Boże, to jest moje marzenie. Otwieramy, bo to jest na klej. To w ogóle własnoręcznie, że... Boże, to on jest tutaj, jest. Już ja go widzę. Oczywiście ja wiedziałam, jakie to pet shopy. To, to ten. O, o Boże. Ja nie wierzę, że go mam. Może nie wypakowałam jeszcze go z plastiku. I ich też nie wypakowałam, ale to za kiedy pierwszy raz nagrywałam, to mi nie wyszło i niechcący wypakowałam. Dobra, to otwieramy szybko, szybko. I to będzie kola. Kola, kola. Drugi tego baby z Pet Shopa, jak mówiłam, moja siostra ma z dodatkami. Ale ja mam najważniejsze ją. Kola.
Moment, ja muszę ją wyjąć. O, mój pierwszy koala. Boże, ja zazdrościłam nawet mojej koleżance, że ma kola, ko, koalę. Boże, jaka ona śliczna. Koala. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Co ja przeklnęłam, ale no, mój pierwszy koala. A taki, a taki misiowaty to bar, to chyba piąty z misiowatych. Dobra, no to jest, to są moje trzy nowe pet shopy. Ym, ten koala, kola, <clears throat> ym, kotka Alexi oraz piesek Baset. Basetka raczej musiała powiedzieć, ale dobra. No, Emily, przepraszam za głosy w tle. No to bye!